If it's a question of survival, eat garbage and to survive, what's the problem?
Jeśli pytanie jest o przetrwanie, jedz śmieci i przetrwasz. W czym problem?
If it's about survival.
Jeśli tu chodzi o przetrwanie.
I think largely we passed that situation of how to survive.
Myślę, że w większości pokonaliśmy już okoliczności, w których martwimy się o to, jak przetrwać.
Now it's a question of choice.
Teraz jest to kwestia wyboru.
We brought life to everything to a choice.
Wprowadziliśmy wybór w każdą dziedzinę naszego życia. Prawie każdy człowiek może wybrać, co jeść.
Almost every human being can choose and eat. There still is a segment of unfortunate population which cannot choose, they have to eat what comes.
Nadal istnieje część populacji, która nie ma wyboru. Muszą jeść to, co mają.
But that's not so in this country.
Ale tak nie ma w tym kraju. Z pewnością człowiek może wybrać to, co je.
Definitely one can choose and eat. So once choice comes, what to eat?
Kiedy nadchodzi wybór, co jeść,
There's a whole dimension of how to know what to eat and what not to eat.
istnieje cały wymiar na temat tego, jak wiedzieć, co jeść, a czego nie.
If I go into this, <laughs> this is an elaborate affair.
Jeśli zacznę, to będzie skomplikowane.
But every human being can generate the necessary awareness that if food appears, you know what to eat and what not to eat.
Ale każdy człowiek może wytworzyć sobie niezbędne poznanie, że gdy pojawi się jedzenie, wiesz, co jeść, a czego nie.
Above all, what kind of food is your system designed for?
Ponad wszystko, spożywasz taki rodzaj pokarmu, dla którego twój system został zaprojektowany.
That is the kind of food you eat. Don't make food into your philosophy or a religion.
Nie rób z jedzenia swojej filozofii czy religii.
Food is about the body.
Jedzenie jest dla ciała.
It must go through the system with minimum amount of resistance.
Musi przejść przez system z najmniejszą ilością oporu.
For example, because the question is about vegetarian or non-vegetarian, how we look at the food is,
Na przykład, bo pytanie jest o wegetarian i niewegetarian. To, jak patrzymy na jedzenie, wygląda następująco.
if you eat any food, what is happening is the food has to become a part of your system, it has to be integrated to become you.
Jeśli zjesz jakiś pokarm, to co się dzieje? Jedzenie musi stać się częścią twojego systemu, musi być wchłonięte, żeby stać się tobą.
If the food that you consume has a very complex sense of memory and information, then our body's ability to break it and make it a part of ourselves is reduced.
Jeśli pokarm, który skonsumujesz, ma bardzo skomplikowany zapis pamięci i informacji, wtedy zdolność naszego ciała do rozłożenia go i stworzenia z niego części nas samych jest zmniejszona.
If you eat a simple
Jeśli jesz prosty kod pamięci albo kod genetyczny określonego stworzenia, powiedzmy, że zjadłeś warzywo.
memory code or the genetic code in a particular creature, let's say you eat a vegetable, it is very simple.
Jest to bardzo proste.
Or in other words, in the evolutionary scale, whatever is furthest away from you, that's what you must consume.
W innych słowach, to, co jest od ciebie najdalsze w skali ewolucyjnej, powinno być przez ciebie spożywane.
Or in other words, you must never consume a mammal because it is too close to you and its memory is too complex and you will never be able to break it down 100%.
Jeszcze inaczej mówiąc, nigdy nie powinieneś spożywać ssaków, ponieważ są zbyt blisko spokrewnione. Ich kod genetyczny jest zbyt złożony i przez to nigdy nie będziesz w stanie go rozłożyć w 100%.
If you consume this, partly you break down the genetic code, another part of it remains.
Jeśli to skonsumujesz, rozłożysz to tylko w części, reszta pozostaje.
Or in other words, gradually the animal qualities will enter your system and unknowingly these things will find expression.
W innych słowach, stopniowo cechy zwierzęce wejdą w twój system i nieświadomie się przejawią.
People are going through anger, stress, just simply rage everywhere.
Ludzie przechodzą przez gniew, stres. Prosto mówiąc, wściekłość jest wszędzie.
This is simply because of the one main reason is the food that they're consuming.
Wszystko się to dzieje głównie z powodu jedzenia, jakie spożywają.
So, whatever is the simplest memory code, that is what you must consume so that easily you can break it down and make it a part of yourself, or whatever is furthest away from you in the evolutionary scale, That's the best thing.
A więc cokolwiek jest najprostszym kodem pamięci, to właśnie powinieneś spożywać. Możesz łatwo to rozłożyć i zrobić częścią siebie. Cokolwiek, co jest najdalej w skali ewolucyjnej od ciebie, jest najlepszą rzeczą.
So in that context, if you must eat non-vegetarian food, the fish is the best thing to eat because it is the first form of life on this planet.
W tym kontekście, jeżeli musisz jeść niewegetariańskie jedzenie, ryba jest najlepszą rzeczą do jedzenia, bo jest pierwszą formą życia na tej planecie.
As it gets more complex, as you come towards mammals, it's becoming very complex and that's not suitable for human consumption.
Im bardziej jest to skomplikowane, tak jak w przypadku ssaków, tym bardziej jest to nie nadające się do spożycia przez ludzi.
We can show various parameters in the body, the length of the alimentary canal, how things happen in the system.
Możemy pokazać różne parametry w ciele, długość przewodu pokarmowego, jak różne rzeczy działają w systemie.
If you look at all this, clearly the body is stating what it wants.
Jeśli popatrzysz na to wszystko, ciało jasno mówi, czego tak naprawdę chce.
When it comes to food, you should not ask your doctor, a guru or a nutritionist, no, you must ask your body.
Jeśli chodzi o jedzenie, nie powinieneś pytać się swojego lekarza, mistrza duchowego, specjalisty od żywienia. Nie, możesz zapytać swoje ciało.
You eat something and see how quickly the food moves out of your stomach bag into the intestine.
Jesz coś i patrzysz, jak szybko jedzenie przechodzi z żołądka do jelit.
If it's happening very quickly, within 2.5 hours, if everything is gone, that's good food to eat.
Jeśli dzieje się to bardzo szybko i w przeciągu 2,5 godziny wszystko znika, jest to dobry pokarm do spożycia.
If it's lingering on between 4 to 6 hours, that's not good to eat.
Jeśli zajmuje to 4 do 6 godzin, to nie jest to dobre do jedzenia.
Swamiji, can you explain what is life?
Nauczycielu, czy możesz wytłumaczyć, czym jest życie?
How can you avoid angry?
Jak możemy uniknąć gniewu? Przepraszam, czym jest co?
Explain what is life.
Wytłumacz, czym jest życie.
Yeah.
Życie. Tak.
And what's the second part?
A jaka jest druga część pytania?
How can you avoid angry?
Jak możemy uniknąć gniewu?
How can you avoid anger?
Jak możesz uniknąć gniewu?
See, if you're driving in the Coimbatore street,
Widzisz, kiedy jedziesz ulicami Coimbatore. Kiedy jedziesz po ulicy w Coimbatore, musisz omijać pasy rozdzielcze,
you have to avoid the medians which are placed in odd places.
które są w dziwnych miejscach.
You have to avoid bad drivers.
Musisz unikać kiepskich kierowców.
You have to avoid drunken men crossing the street, children crossing the street, all kinds of things.
Musisz unikać pijanych ludzi przechodzących przez ulicę, dzieci przechodzących przez ulicę, wielu różnych rzeczy.
But when you're driving in Coimbatore street, do you have to avoid the moon?
Ale kiedy jedziesz po ulicy w Coimbatore, czy musisz unikać księżyca?
I'm asking, do you have to avoid the moon?
Pytam się, czy musisz unikać księżyca?
No.
Nie, ponieważ księżyc nie jest na ulicy, czy nie tak?
Because the moon is not on the street, isn't it? So similarly, right now are you angry?
Więc podobnie teraz. Czy jesteś zły?
No.
Nie? To czemu miałbyś uniknąć gniewu?
Then why should you avoid it? There's no need to avoid it.
Nie ma takiej potrzeby.
It is just that
Jest tak po prostu, że myślisz, że gniew jest żyjącą jednostką.
you think anger is an entity.
Gniew nie jest żyjącą jednostką.
Anger is not an entity.
Ty stajesz się rozgniewany.
You become angry.
You become angry.
Stajesz się wkurzony.
Anger is not sitting somewhere and you go hit it.
Złość nie siedzi gdzieś tam i ty na nią nie wpadasz.
There is no such thing.
Coś takiego nie istnieje. Ty stajesz się zły.
You become angry. When you become angry, is it pleasant for you or unpleasant?
Kiedy jesteś rozgniewany, czy jest to dla ciebie przyjemne, czy nieprzyjemne?
Unpleasant for you.
Nieprzyjemne dla ciebie.
Unpleasant for others for sure, unpleasant for yourself also.
Nieprzyjemne dla innych na pewno, nieprzyjemne dla ciebie też.
Today, medical science proves to you, when you're angry, you're actually poisoning your system.
Dzisiejsza medycyna udowadnia ci, że gdy jesteś rozgniewany, to zatruwasz swój organizm. Wiesz o tym?
You know, we have always known this, but today chemical tests clearly show you that you're actually poisoning your system, generating poison in the system by being angry.
Od zawsze o tym wiedzieliśmy, ale dzisiejsze testy chemiczne dokładnie pokazują ci, że się zatruwasz, generujesz truciznę w organizmie poprzez rozzłoszczenie.
So, why would you want to poison yourself?
Więc dlaczego chciałbyś sam się zatruwać? To nie jest świadome działanie.
It is not a conscious act. You're poisoning yourself, you're causing unpleasantness to yourself only because your mind is not taking instructions from you, isn't it?
Trujesz się, sprawiasz sobie przykrość, tylko dlatego, że twój umysł nie słucha się twoich instrukcji. Nie jest tak?
It is not taking instructions from you.
Nie słucha się ciebie.
If it was taking instructions from you, you would have said blissfulness, isn't it?
Gdyby się ciebie słuchał, powiedziałbyś błogość, prawda?
You wouldn't say anger.
Nie powiedziałbyś gniew.
But now when you want to be peaceful, it is getting angry because it is not taking instructions from you.
Ale kiedy chcesz być spokojny, twój umysł się denerwuje, ponieważ nie słucha się twoich instrukcji.
So if your mind is not taking instructions from you, you have to pay a little more attention to it.
Więc jeśli twój umysł się ciebie nie słucha, musisz poświęcić mu trochę więcej uwagi. Dlaczego się ciebie nie słucha?
Why is it not taking instructions from you? If you understand this, you don't have to avoid anger, because anger is not sitting there and getting at you.
Jeśli to zrozumiesz, nie będziesz musiał unikać gniewu, bo gniew nie siedzi gdzieś tam i nie czai się na ciebie.
You are becoming angry, you are becoming unhappy, you are becoming miserable.
Stajesz się zły, stajesz się nieszczęśliwy, stajesz się ponury.
These things are happening to you essentially because you have not done anything to take your faculties under your control.
Takie stany przydarzają się tobie, ponieważ nic nie zrobiłeś, żeby władać swoimi umiejętnościami. Wszystko dzieje się przypadkiem.
It is happening accidentally, just by chance. If outside situations are good, you are also good.
Jeśli sytuacje zewnętrzne są dobre, ty również jesteś dobry.
If outside situations are bad, you are also bad.
Jeśli sytuacje zewnętrzne są złe, ty również jesteś zły.
That is not how human life should be.
Nie tak powinno wyglądać życie ludzkie.
Human life should be like this.
Ludzkie życie powinno wyglądać tak.
If I am good, everything around me becomes good.
Jeśli ja jestem dobry, wszystko wokół mnie staje się dobre. Taka powinna być rzeczywistość. Czy nie tak?
This should be the reality, isn't it? Right now, if things around me are whichever way, I will become that way.
Ale teraz, jakie rzeczy dzieją się naokoło mnie? Takim się staję. Nie, nie.
No, no. Human consciousness should create situations.
Ludzka świadomość powinna kreować sytuację. Ale teraz sytuacje kreują ludzką świadomość.
Right now, situations are creating human consciousness. That's not the right way to shape human life.
To nie jest prawidłowa droga kształtowania życia ludzkiego.